Witam Cię bardzo serdecznie, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w premierowym odcinku Impaler. Jest to gra twórców Project Warlock, w której lądujemy na takiej arence i mamy do pokonania kolejne hordy przeciwników, czyli taki arena shooter, ale z elementami roguelike. Pozwoliłem sobie na chwilę uruchomić ten tytuł, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. To zrobiłem wynik 1430, bo po prostu wyłączyłem, żeby tam dalej sobie nie spoilerować i przeżyć to tak jakby na odcinku. Mamy tutaj ulepszenia, które oczywiście nie są jeszcze odblokowane. Natomiast zaczynając grę możemy tutaj sobie ogarnąć broń na start, nieco lepszą. Tylko musimy tutaj, wiadomo, wykonać dane, powiedzmy, spełnić dane warunki. O, może tak. 50 na przykład zabójstw z beczki, 500 zabójstw ze szpikulca i tak dalej. Niestety na razie możemy tylko sobie tutaj ogarnąć SMG. No i zaczynamy. Lądujemy tutaj w takim miejscu. Mamy tutaj zaznaczone, żeby zabić tego przeciwnika szpikulcami. Naciskamy prawy przycisk myszy i pach, pach i pach. Teraz tego przeciwnika możemy zmiażdżyć skacząc. Mianowicie wyskakujemy i od góry jak zaatakujemy, to jest taka fala uderzeniowa i po prostu przeciwnika rozwalamy. Tutaj, żeby zdobyć tą broń, musimy przebić tą bańkę. No i teraz pierwszy stage został zaliczony. No i oczywiście zaczynają pojawiać się przeciwnicy, a my rzecz jasna musimy ich zabić. Gra oczywiście kosztuje śmieszne 12 zł, więc nie spodziewajmy się tutaj nie wiadomo jak idealnego tytułu, ale Vampire Survivors na przykład również nie kosztowało za wiele, a jaką frajdę spowodowało. O, nawet nie wiedziałem, że da się od tych przeciwników odbijać, skacząc z głowy na głowę. A poczekamy sobie tutaj, aż oni przyjdą. O, slow-mo. Yeah, slow-mo zawsze było dobre. Boom. O, jakieś osiągnięcie nawet zaskoczyło.
Jak widać tutaj po prawej stronie, w dolnym rogu ekranu, mamy taki jakby, można by powiedzieć, licznik, kiedy nam się na przykład broń zatnie. Teraz jak doprowadzimy do maksimum, no to jak widać nie możemy strzelać. Dobra, pierwszy stage został ukończony. Znaczy, przepraszam, drugi stage. Więc wchodzimy. Przesuwać to mam? A, to miejsce tu mam przesunąć, ok. I zyskałem dzięki temu monetki. Czyli to jest taki jakby skarbiec ala nagroda, coś tego typu. Coś jeszcze? O, trzeci stage. No i tu jest ten moment, w którym możemy sobie za monety wykupić jakieś, wiecie, ulepszenia. Tylko że mamy pytajniki, czyli nie wiemy tak naprawdę, co to daje. Ale dobra, weźmiemy sobie Spike Upgrade. Zwiększa rozmiar i ilość powodowanych obrażeń. To strzela, czy co to robi? Nie, to chyba jest taka ściana po prostu. Nie, to są kolumny. No chodź to, chodź to. Pięknie. Kolejne osiągnięcie jakieś tu zaskoczyło. Fajowo. Daj monetę, daj monetę. Nie, tego chyba w ten sposób nie da rady za bardzo załatwić.
Uch. Emocjonujące bardzo. Nie, nie da rady. No ale kolejny segment chyba został ukończony. Wkraczamy w kolejny znowu. W kolejną rundę. Your weapon gets a higher rate of fire. No przyda się na pewno. Dobra, uciekam stąd, bo... Ciekawe, czy mnie to może zmiażdżyć. Oho. To chyba zadaje obrażenia, jak się to rozwali. Więc jaki z tego morał? Najlepiej tego nie rozwalać. Ej, co to? A wiecie, co jest fajne? Można sobie okopy robić przecież z tych tak jakby... Tych tak jakby tutaj... Dobra, wyskoczmy sobie. Wow. Nie do końca tak to miało wyglądać. Ups. Trafiłem w trochę złe miejsce. Kolejny segment ukończony. Niestety tutaj skarb nam zniknął. Co do tego, co ja mówiłem, że można okopy sobie robić. O. Widzicie? I oni nie przejdą, a my się możemy tutaj tak jakby zabezpieczyć i okopać. O to mi się rozchodziło. Spike upgrade'a weźmiemy. Okej, więcej obrażeń zadają, jak świecą czarną magią. O! A ja nie wiem, to jest przeciwnik, czy co to jest? Tu musimy kryształki rozwalić, okej. Chociaż szczerze mówiąc, to chyba były właśnie pułapki. Co to jest?
Okej. Kubany z granatnika jakiegoś nawala w ogóle. Co za gość. Okej, tak to wygląda. No nieźle, nieźle. Nie, no muszę przyznać, bardzo fajne, emocjonujące takie dosyć. <laughs> Są te zmagania tutaj. Dobra, już widzę, że tam jest kolejna. Ajajaj, chyba się nie wyrobię. A jednak, udało się. No i mamy szóstą, można by powiedzieć, szósty poziom. W bullet time strzelamy szybciej. Możemy jeszcze jedno wykupić. Weźmiemy sobie health upgrade. No i pasywna regeneracja, super. O! Jakieś nam tutaj pułapki zaskoczyły. A gdzie jest? Tam. A, bullet time jest u góry i napełnia się w miarę naszych postępów z zabijaniem. Oczywiście ciągłym zabijaniem. To jest akurat dobry moment, żeby tutaj sobie dużo golda zdobyć. A, i to by było na tyle. <laughs> Body upgrade. Push away enemies when hurt. Może być. O, tu rakietami jakimiś strzela w ogóle.
Dobra. No znowu jakieś osiągnięcie zaskoczyło, nie wiem za bardzo za co. Ładnie, ładnie. Ło. I koniec. Poszło całkiem zgrabnie. Niestety żadnego upgrade'u nie wykupimy teraz. Tam się rzekomo coś pojawiło. No, dużo się dzieje. Najbardziej irytuje właśnie ten jegomość. O, dawaj go! Niebezpiecznie troszkę to wygląda. Dobra, chodź to tu.
No i co? Dobra. Rundka ukończona. Zaczyna się coraz ciężej. Ale spoko luz. Daję radę. Body upgrade. Increase the height of your double jump. No, faktycznie jest wyżej. O, boom. To było satysfakcjonujące. No, chyba ten nie obrywa. Uff, ale rozwałka. Ale w sumie mamy wyskok. Więc czemu by nie zrobić właśnie tak? I po wszystkim. Jeszcze jakby się dało w ogóle rzucać tymi beczkami, to byłoby coś. Mind upgrade. Show the health of enemy monsters. Może być. Wow. Jakby mi na łeb spadło. No, tam są, widzę. Ale dobrze, niech to porozwalają. Pięknie.
Przydałby się jakiś wyskok. O, niby wyskoczyłem. Bum. O, oj, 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 oj. To bolało. Z życiem nie jestem na tak. Niestety. Ale uuu. Ale udało się przeżyć. Mam niby pasywną regenerację, ale chyba teraz to nie działa. I chyba właśnie doszedłem do jakiegoś bossa. <clears throat> Zbierzmy... O, 3 razy więcej golda za barrel kills. Da się tak? Da się tak. Najbardziej irytujący są właśnie ci, co tak strzelają. Boss, który myśli, no.
Ło. Robi się niebezpiecznie. Ajajaj. O, udało się go ubić. Masakra. Your torturer and his minions have been slain. The nightmare appears over. As you stare at the dark and desolate domain of the Skull King, you can't help but feel this isn't the end. No jak widać, zebrałem tutaj 19 830 punktów. Odblokowaliśmy sobie Harvestera. No i tutaj mamy też między innymi addony, które sobie pozbieraliśmy, czyli te perki takie, można by powiedzieć. No i to by było na tyle, nie? Aktualnie możemy zacząć sobie nową grę i zacząć na przykład nie z SMG, ale z Harvesterem. Zobaczymy tylko, jak tutaj sobie radzi ta broń. No jak widać, jest ona mocniejsza, ale nie będzie się sprawdzać pewnie na dalsze odległości. Najlepiej z bliska. No i tak to właśnie wygląda i wiecie, gramy sobie znowu kolejny raz, odkrywamy nowe przedmioty, nowe perki, gramy sobie kolejny raz, znowu odkrywamy coś nowego, no i tak przez 9 rund plus boss i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Oto przed wami właśnie tytuł Impaler za 12 zł, nagrany przez NgeloQuerro. Zachęcam do kupna, bo w sumie 12 zł to nie jest dużo, a frajda jest całkiem fajna, tylko szkoda, że nie ma, wiecie, takiego rozdziału pierwszego, areny rozdziału drugiego, tylko jest 10, tak jakby tutaj rundek i to by było na tyle. Ale jest nazwana ta grą minimalistyczną, więc czego się spodziewać. Ważne, że dostaliśmy całkiem fajny tytulik na zabicie nudy. Dzięki jeszcze raz za uwagę, zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i do zobaczyska na innych przeze mnie nagrywanych grach, albo jeśli sobie życzycie, nagram kolejny właśnie taki tutaj run, oczywiście z nową bronią. Trzymajcie się.